Siemanko, ja jestem Tomek i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie z Arturem. Przywitaj się, Artur.
Siema.
No, wbijajcie też na kanał Artura, link powinien być w opisie. A teraz gramy sobie arenki. I gdzie lecimy?
No chodź z gówna.
Dobra, lecimy na zgubne. Możecie mi też napisać w komentarzu, czy chcecie na przykład odcinki z Assassina, bo mam Assassina Unity, który niedawno był za darmo, ponieważ spłonęła katedra Notre Dame. No i jest za darmo, no bo odgrywa się to w Paryżu. Assassin's Creed Unity. No i tak to tyle. Mam jeszcze Assassina Black Flaga. No więc piszcie w komentarzu, łapkujcie. I pod tym filmem będą powiedzmy 4 albo 5 łapek w górę.
Kilka osób leci na to zgubne, kurde.
Dajmy 5 łapek w górę, to nagrywam serię z Assassina. No i tyle. Polecę na dom. Mam skrzynię. Aha, MK.
Jeden mi tu wleciał. Ja go od razu zabiłem. O dobra, PM. Jest drugi.
Ten nowy karabin ma mega damage. On bierze chyba 95. O, mam P90, dobra. Artur, a ty czym montujesz filmy?
Sony Vegas Pro 15.
A to jest płatne, czy nie?
Znaczy, za darmo sobie możesz to zainstalować.
Dobra. Bo na razie nie montowałem.
Możesz za darmo.
Tymek mi też mówił, że
Dobra, wjeżdża mi tu typ na mordę. Zaraz.
zaraz dostanie bombę.
Zaraz go tu wyjaśnię. No, zaraz go tu wyjaśnię.
Aha.
On nie... Wydaje mi się, że to nie będzie tryhard. Jakiś spocony. No on mi tu gdzieś biega cały czas, a ja nie wiem gdzie.
Tyle. Czekaj, zobaczę. Na polu go nie ma jakby co.
No ja właśnie jest... O, buduje gdzieś. Tam jest! Bananek jest. Dobra, zabity leży. Łatwo.
Ktoś mi strzelał jeszcze.
Ej, zabrałeś mi MK.
Nie mam pompy. O, tam widzę, tam są, tam są.
U mnie w domku są. Pompy. To rzuca.
Rzucają czepiakami.
Koło mnie był jeden. O, tam jest, dobra, mam.
W krzakach się kampią, a tam są, dobra.
Dobra, strzelaj, a ja ze sztucera im walnę bombę jakąś zaraz. O, tu jest!
O, tu jest drugi.
Bambo.
Dobra, powaliłeś jednego. Ale co on w ogóle robił? Jaki to był bot? On stał w miejscu.
<laughs> Dobra, chodź na niego.
Jeszcze tego drugiego trzeba dojechać. O, jest na dachu stoi. Nie wiem, co on odwala, ale dostał okej. Znaczy, kewa jeszcze ma trochę.
Gdzie on jest?
Dawaj go. Nie mam pompy, więc mam trochę przypał.
O nie, jest za mną. Oczywiście nie trafiłem.
Dobra, nie ma kewa, nie ma kewa już.
Dobra, zabiłem.
Dobrze. To ja biorę pompę od razu.
Jestem takim typem od dobijania. Dobra, jest 50 punktów.
Ja od razu beczkę piję.
Ostatnio mój skill w strzelaniu z pompy się znacznie pogorszył. Masz ammo do M-ki?
No właśnie też nie mam. To jest problem, że też nie mam.
A, to chodź jeszcze zlutować tamtego typa, którego zabiłem wcześniej. Tego bambika.
Dobra.
A, nie mam maców nawet. Co on miał? Dynamity. Miał PMA niebieskiego.
Pompa. O, PMA sobie lepszego wezmę.
Aha.
Właśnie strefa, chodź do strefy.
A gdzie jest? O kurde. Tylko bez ammo do tej, do M-ki to słabo.
Weź sobie tutaj jabłka masz.
Co mam? A, no tak.
Jabłka tam masz. Jabłuszka.
Widzę.
Mogę ci dać połowę albo nawet trochę więcej z tego, co mam. Masz. To jest połowa z tego, co mam.
Tak? Dobra, dzięki. Ty, to dużo miałeś.
Miałem 70.
Ja miałem 17 przeładowane. Jeszcze jedno jabłuszko. Proszę.
Dobra, może nie będę maców zbierał na razie, bo trzeba do strefy iść.
O, te pompa niebieska jest.
Gdzie?
Tu.
Tam. To weź, ja mogę z zieloną biegać.
We are, we are. Illumination. O Boże! Emotki mi się włączają.
Dobra, biorę potki małe. Bo tutaj leżały tu.
Czekaj, ja mam jakiegoś launchpada?
A nie, to jest jedna mała potka, to nie biorę.
Nie mam.
Biorę te bandaże.
A, to ja biorę. Ja mam 5.
To leży tu przy mnie. No.
Albo 3. W sumie mam pod piątką. Dlatego mam. Mi się pomyliłem. Chociaż wcześniej i tak miałem 5.
Śmiesznie by było, gdybyśmy grali na pierwszej dywizji. Bo ja teraz tak naprawdę w kilka meczy już wbiłem 24 punkty.
Ja mam 50 teraz. Czyli wbiłem z 14.
No. Ja na drugim koncie mam 260, na tym mam 24, bo dopiero zacząłem teraz grać dywizję na tym koncie. Ale gdybyśmy grali na pierwszej arenie, znaczy na pierwszej dywizji, to by było śmiesznie.
No.
Tam często było tak, że wchodzę do gościa do domku, a on nawet nie ogarnia, że ja tam jestem i sprzedaję mu pompę w łeb.
To ja bym mu nie sprzedał, bo mnie trafił. <laughs>
Strzelają się gdzieś obok nas.
To ja strzeliłem raz.
Bo na górce są.
Tak?
A.
Gdzie? Ja raz strzeliłem.
Na Tilted się ktoś bił.
Jakby co. Tak na zrzut. Nie dolatuję nawet.
No kurde, no ta strefa nas nie lubi coś.
O Boże. 500 metrów. O, plus 3 punkty.
Już jesteśmy w 12 XD. Tutaj mogą być kulki, to możemy sobie pojechać kulkami.
No.
I taran chyba jest, tak mi się wydaje.
Wcześniej nie mam tak dobrego skilla z kulką. <laughs>
Tarana nie ma. Ale widzę, że nie lutowane, więc
Nie, lutowane chyba.
nie ma kulki, kurde.
To armata.
Ej, co wziąć? PMA niebieskiego czy ognicho?
Przecież ognisko, no to...
Ognicho wezmę.
A, to? PMA niebieskiego. A jakiego masz? Zielonego?
No.
No to chyba nie ma za dużej różnicy. Dobra, ja lecę armatą.
Ja mogę.
Czekaj, schodzę na dół.
Dobra, lecę za tobą.
Ej, przytrzymasz mi?
P90. Albo wezmę to. No.
Szybko, bo tu chyba są jakieś...
Wystrzeliłem się dokładnie tak samo jak ty.
Bo tu są jakieś buildingi. Ta, to są typy. Wbiłem się idealnie w typa.
No widzę, jak wlecieliśmy sobie do typów idealnie. No super, no znowu ten bug z nieprzeładowaniem.
No. Nie, typ.
Z minigana tak nawalają cały czas.
No widzę.
Ja widziałem, jak władca z glizd gdzieś tutaj biegał. Jeden na balonach był w ogóle.
O nie! Ma bambika mocnego.
O, widzę, gdzie są.
Który umie coś zrobić.
Jeden, super, pompa za 40.
O nie, dostałem bombę! Dobija, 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 pomocy, dobija!
Biegnę.
Co za typ.
No łatwo będzie.
Nie, on ogarnia. Mega ogarnia.
Ja może wezmę apteczkę i se pójdę od niego.
On se przeładowuje tam.
Jak zeskoczył kolejny na mnie.
No to właśnie ten.
Ale on dostał ode mnie akurat. No super.
No widzisz?
Świetnie, zbudowałem ścianę, znaczy podłogę nad sobą i przenikłem przez nią.
Dobra, dawaj, bierzemy dwa bambiki Tifu. O nie, nie ten bambik.
Ja biorę Johna Wicka.
Nie ten bambik. Dlaczego? To ja wezmę, nie wiem. Dobra. No bo. No to lecimy.
Dobra, skoro wziąłeś skina Bambika, to lecimy jak Bambiki na gdzieś po kulki, zbieramy lód.
Nie, bo jestem tryhard bambik gościu. Lecimy na Tilted.
Dobra, może być. Tylko lecimy na ten sam domek.
No.
Tak będzie najlepiej. Na przykład na Elki obaj możemy polecieć, a jak się nie uda, bo ktoś tam będzie, to możemy na Izaka. Izak albo Elki.
Albo choć może, nie wiem. Ten sklep tu?
Leniwa może być w sumie.
Na ten? Tu możemy.
Dobra. Na koniec w sumie możemy tam polecieć.
No ten sklep i ten.
Czekaj, jak się zmienia nazwę w ósmym sezonie?
Co?
Jak się zmienia nazwę w ósmym sezonie?
Nick, po prostu nick jak się zmienia?
No.
No tak jak w każdym innym. Czyli na stronę i...
A, to ty. Dobra, ja myślałem, że mam typa.
Nie no, to ja dobra, mam uspika chociaż. To już da się z tego uspa kogoś zabić, więc uspik może być.
No, ósmy jest wkurzający mega, jak cię ktoś zabije.
Uspik jest spoko.
O, tu masz jeszcze jednego PM-a.
No dobra. To uspik mi dzisiaj posłuży jako MK. Aha.
Dobra, wiesz co, ja biorę dynamity. Trap.
No to taki trochę słaby lód w tym domu.
O, tu jest ten.
Dobra, tam jest pompa szybka.
To ja sobie wezmę.
No to weź. Ja już wolę z PM-a nawalać niż z tej pompy. Tak mnie dzisiaj już wkurzyła ta pompa.
Mieliśmy przed chwilą live'a. Dlatego graliśmy. I nic nie trafiałem na live'ie z pompy.
Dobra, biorę pompę.
O, Scar. Jak ktoś widział live'a, to pisze na czacie. A ja przypnę mu serduszko.
Strzelają się gdzieś. Tu jest lepszy PM, to sobie wezmę. Nic tu nie ma.
Mi się Tilted na nowym trybie wbagowało. Tu chyba ktoś jest.
Też mi się tak wydawało. Buduje się tu ktoś.
Nie, tu nikogo nie ma.
Nie no, nie było nikogo, bo słyszę skrzynkę, więc wątpię, żeby ktokolwiek skrzynkę zostawił.
Dobra, mam wolną pompę. Ja też mam skrzynkę. A, to ty. Dzięki za PM. To jest pompa. Jakby co, to na górze zostawiłem moją zieloną.
A spoko, ja mam wolną zieloną też.
A, ja też mam wolną zieloną. Już tak naprawdę nie wiem, czy nie lepiej było, jakbym wziął po prostu też.
Uspik, jakbyś chciał.
O, niebieska pompa.
I charger.
Może ona da mi skilla.
Dobra, chodź, lecimy gdzieś.
Właśnie strefa jest dość daleko. Myślałem, że jak jest serio, naprawdę, to ja idę sobie...
O nie, ktoś snajpi.
Ty, o nie, strzelają. Ja sobie idę Chug Juga wypić.
Tylko ja nie wiem skąd.
Żeby mieć kewa.
Chyba tam z pagórka. O nie! Dostałem z góry!
Ale dostałeś snajpę.
No. Czekaj, schowam się, żeby mnie nie dobili. Wygadałem.
A gdzie on jest w ogóle? On jest na koronie?
Na dachu.
O!
Na dachu tym naprzeciwko ciebie. Nie na koronie, tylko na tym. Na tym, co był remont.
A na tym. Słyszałem, on jest gdzieś pode mną.
No.
O. Gdzie on się buduje? Ta gra sobie ze mnie żarty robi, no naprawdę.
O nie! Tryhard.
Dobra. Zostaw mnie, gościu.
Halo?
No nie ma szans.
No, a co?
Dobra, uciekam mu.
A. Dobra.
No nie było szans po prostu. Jak gość miał skara, ja uspa. Nie ma szans. Jeszcze pompa za 57. Jak zielona powinna 80 zadawać w ciało.
Dobra, poczekaj, bo ja nie słyszę, pa. O mi bro, dobra. To jakiś spoceniec był totalny. Dobra, a więc kończymy już odcinek. No to trzymajcie się do następnego odcinka. No to w takim razie cześć.